Cześć, z tej strony Top Auto Kraków. Mamy u siebie Porsche Taycan Turbo S, który przyjechał do nas na wyciszenie drzwi przednich, tak aby przygotować środowisko do pracy głośników. Zostały zamontowane już głośniki od Focala z modelu limitowanego P sześćdziesiąt, który został wyprodukowany w dziewięciuset jedenastu sztukach. Głośniki zostały już zamontowane w samochodzie. W drzwiach mamy głośnik średniotonowy oraz niskotonowy. Na podszybiu w oryginalnych miejscach mamy głośnik wysokotonowy, na środku głośnik średniotonowy jako głośnik centralny. Wszystko w limitowanej wersji. A tutaj na półeczce mamy głośniki oryginalne, które były zamontowane w tym systemie Bose. To jest głośnik, który był jako niskotonowy, głośnik polskiej firmy A S K. Wygląda w ten sposób. Głośniki średniotonowe są już zamontowane w oryginalne miejsce, tak jak tutaj było to seryjnie, z głośnikami od Focala. Głośnik wysokotonowy wygląda w ten sposób. Jest to głośnik seryjny, który był tutaj w Porsche. Wszystko zamontowaliśmy w metodzie plug and play, tak aby wszystko można było zdemontować przy odsprzedaży samochodu czy zmiany koncepcji, a klient nie zostawił tak naprawdę kolejnemu właścicielowi, który nie będzie chciał na przykład dopłacić tej kwoty. Top Auto Kraków.